Muszę powiedzieć, że wyniki poprzednich filmów z tej gry troszeczkę mnie przybiły. Wam się niesamowicie to spodobało i mi się to mega spodobało, bo ta gra jest naprawdę genialna. Shotgun King po raz kolejny i tym razem już postaram się przejść tą grę nie na zasadzie, że się wypieprzę gdzieś na początku czy coś takiego, tylko po prostu przejść. Nie wiem, jak to wyjdzie. Spróbuję po prostu wygrać, tak? No niestety. Tym razem całe szczęście mniej więcej znam już mechaniki, mogę pominąć tą fabułę i zacząć wszystko od nowa, od piętra pierwszego, więc będzie zabawnie, nie wiem, no to tutaj pierwsze piętra to są do przeraszowania w tym momencie, no bo co to jest tak naprawdę, no. Koń mi się tutaj fajnie podkłada, ale mam go gdzieś. Myk, raz, nie wiem, konia mogę uwalić, będę miał duszę. Ty mi odsłaniasz króla, do widzenia. No tak, pierwsze poziomy to będzie łatwizna, ale drugi to się zacznie. Okej, Square Alliance w ogóle jakieś osiągnięcie dostałem, tego nie pokazuje się. I też zmieniłem troszeczkę kamerkę, tak żeby mniej zasłaniała karty u góry. Teraz będzie zasłaniała karty na dole, ale okej, co my tutaj mamy? Goniec się leczy. Zdobna księżnica. Tego jeszcze nie miałem. Dodaj miejsce na duszę. Czyli będę mógł mieć dwie dusze. Oj, to będzie OP. Ale zobaczmy, co my mamy tutaj. Bierki nie będą skoczkami, nie mogą przekroczyć fosy. To się na nic nie przyda. <laughs> Gdy zginie piąta, sama bierka zostanie awansowana, jeśli jest ostatnia. Wydaje mi się, że pierwsza opcja będzie lepsza. <clears throat> Jak widzicie, już z bomby to idę. Tak, mam drugie miejsce na duszę, to mi się mega, mega przyda. Od teraz goniec będzie leczył. Okej. Okay. Prawą stroną przejdę. No to zobaczmy, jak działa ta druga dusza. <laughs> Nie ma co. Dobra. Myk raz. Nie zabiję. Nie zabiję go na shota. Teraz jeszcze raz. No kurczę, 1 HP mu zostało, nie? Dobra. Szybki reload i gdzieś mam ochronę. Po prostu zabijam i kończę grę. No, pierwsze piętra teraz idą bardzo szybko. Święty T, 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 1 do O, to jest spoko. Skoczek usuń 1, goniec dodaje 2, czyli zamiast konia będą gońce, ale gońce... Nie, to się absolutnie nie opłaca. Gońce mają więcej pól pod ochroną. O ile nie są zablokowane, <laughs> ale zazwyczaj nie są. <clears throat> Co 10 tur plus 1 do siły ognia. Fajny na osaczanie i taktyczne myślenie w przód. Pion usuń 1, goniec doda 1. To się nie przyda. Znaczy... Tutaj doda mi dwa gońce, tutaj doda jednego gońca. I progresywnie będzie grane. Okej, dobra. Może być. <clears throat> Piętro trzecie. Dwa gońce, które healują w razie czego. I teraz na lewo się opłaca. Czarnymi przede wszystkim polami iść. Bo tu zobaczcie, co się dzieje. Dobra, ty mnie zablokujesz? Nie, ty mnie nie zablokujesz, a ty mi zupełnie nic nie zrobisz już teraz. <clears throat> Ile do heala, ile do heala, nie ma do heala, dobra. Jit.
O. That's gonna be a problem. Znaczy ja ucieknę sobie tutaj i spróbuję. O! Okej, ten wyhealował mi króla, tak? Ale niewiele healuje, tak szczerze. Dobra. Trzeba by się go pozbyć. I fajnie mam blok. Kurczę! Serio? No dobra, zwalił tak naprawdę. Dwa strzały, króla nie ma. Dobranoc. <clears throat> Cześć pieśni. Muszę uważać na te pionki, żeby za szybko nie doszły do końca. Możesz rozegrać dodatkową turę po użyciu karty duszy. To jest fajne. Rozrzut minus 10 skoczek daje po zabiciu dodatkową turę. Okej. Pojedynek na kopię. Ostatnio mi niesamowicie pomagał. Ale dodatkowa tura po duszy to może być ass saver. I chyba spróbuję tą kartę. A przynajmniej wy będziecie mieli jakiś fajny kontencik z tego. No i mamy królową. No ale jej się niestety nie da pozbyć. Tak jakby ktoś nie oglądał poprzednich filmów. O, jakby tutaj to zagrać? Mógłbym teoretycznie. Bo teraz na przykład jakbym użył gońca i podszedł pod królową, to mogę jeszcze uciec. Ale to by było głupie. Chociaż kurczę! Nie, na ukos się już ostatnio przekonałem, nie da tak łatwo bić. Czyli rozumiem. Białe pola, tak? Ty masz 3 HP. Spróbujmy walnąć. Nie no, pobite gary. Znaczy ja i tak go zabiję teraz. No właśnie, aha, aha. Dobra. No, uważać, żeby nie było szachu z osłony. Au! Tu ten goniec siedzi. Ile ty masz czasu? Ty masz tyle jeszcze. Mam ryzykowny pomysł. Dodatkowa tura, dodatkowa tura. <clears throat> No i co? Raz, dwa. Aż kurczę, no i właśnie, to jest ten problem. Ile masz? 3 HP. Okej. <laughs> Da się. <laughs> Fajnie, że tego mi nie blokuje i od razu pokazuje, czy mogę go zabić na hita, czy nie. Ale okej. Okay. Obiekty inne niż król nie mogą zbliżyć się do twojego króla. To jest bliski dystans. Obrzyn. Prowadzenie ognia odrzuca cię do tyłu. Taka trochę zmiana mechaniki. Plus 2 do siły ognia, minus 1 do zasięgu. No to. Nie wiem. A co my tu mamy? Pion usuń 1, minus 3 maksymalnej amunicji i minus 1 granaty. To ja mam granaty? What? Ej, what? Nie wiedziałem, że ja mam granaty. What the hell? <clears throat> Piony zastępują zbite wieże.
Takie to -1 punkt życia dla piona. To jest w zasadzie debuff. Więc tu mamy dwa debuffy tak naprawdę. Ale jeden z nich jest dla mnie, więc pytanie. Czy wolę debuffa? Chociaż to ma niby +1. Dobra, weź to. Dlaczego? Dlatego, że to jest po prostu zmiana mechaniki. Będzie ciekawiej, będzie troszeczkę inaczej. Zobaczmy na początek, jak to działa. Dajmy na to, strzelmy sobie w taki sposób. A, nie mogę tutaj strzelić, no bez jaj. Dobra, to w następnej turze to zobaczę. Mogę? Nie, nie mogę. Dobra. Tak! Pokazuje mi nawet, gdzie się ruszę. No to to jest git. To jest git. To, co się stało, nie jest git. Nie jest git. Mhm. No, nie, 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 nie jest git. Tu się ruszę. To będę safe. I mam duszę. Nice. Tak jak się spodziewałem, on się ruszył tutaj. Czy ja bym mógł go zabić? Ej, patrzcie, co mogę zrobić. Au! Tak się mogę ruszyć. No, ej, to jest dobre, to jest dobre. No i mamy tego pionka. Ale to jest wtedy takie... Dobra, nie, jak się tutaj... Wait a second. Dobra. On teraz odsłoni, ale ja mogę uciec. O! O kurde bele. What? What? Co? Ja zone-shotowałem królową. What happened? Jedź pan w pierun. Ale to jest OP. Ty tu jak ja mogę one-shotować królową, no to jest wielkie W. Dobra. No, mocno bije. Mocno, mocno. No nie, no, jeszcze raz. <laughs> Dobra. Ej, to jednak był mega buff jednak. No tak, bo mi siła wzrosła wtedy. <clears throat> Karmienie na siłę. +1 maksymalna. Przeładowanie strzelby bez wykorzystania ruchu pozwala zmieścić dodatkowy nabój w komorze, czyli to mi się teraz nie przyda. Ale to może mi się w przyszłości przydać. Że zamiast dwóch amunicji dodawać będzie mi dodawało 3 amunicji, ale to musiałbym jeszcze mieć dodatkową kartę, która mi daje trzecią amunicję. A tutaj spowalnia białe i czarne karty wsparcia. Debuffy do obu stron. Zmniejszona dynamika, to ja jednak nie wolę tego. Dodaj dwa skoczki i goniec dodaj jeden. Gońce mogą się poruszać, nie atakować w pionie i poziomie.
Oj, to już by była za duża predykcja. Dobra. Zobaczymy karmienie na siły. Taki trochę można powiedzieć ruch rozwojowy, jakbym miał trzeci nabój w komorze, więc na razie mi to nic nie da. A oprócz tego co mi daje, tak w ogóle? Czekaj, ta. Plus jedna maksymalna amunicja. No dobra. A ty rozumiem, przechodzisz tutaj, tak? To ja to zrobię tak. Zbliżę się do ciebie i zabiję. Łatwy clean-up. Czekaj, to tylko wieże miały być. Stop, co? Piony zastępują zabite wieże. Skoczki i gońce. Okej. Gońce się tutaj napisało. No dobra, nie zauważyłem tego. No to jednak buffik ładny. Znaczy piony mogę od tak walnąć, nie? I wtedy one mają po 2 HP. Zobaczmy to, jak to działa. O Jezu, królowa się wruszyła. Muszę opierdzielić tego skoczka. No, fajnie. Woo! Ale klina ładny poszedł. <clears throat> Dobra, czy ona może mnie tutaj zaatakować? Może mnie tutaj zaatakować. Kurde bele. Znaczy ja po prostu... O! Tak zamierzasz zagrać? No dobra, no. Co, dodatkową turę dostałem? Czy nie? A, bo one się nie ruszają. Dobra, no to tak. Pion. Jeszcze raz w króla. Szybki reload. Fuck. O! Dobra, wygrana. Uuuu. To ta zmiana mechaniki nieprzyjemna. No dobra, no muszę wykorzystać drugą duszę. Chyba, żebym najpierw upieprzył gońca, dostanę duszę i dopiero teraz mogę zabić króla. O! O, jak ładnie! Dodatkowa dusza zawsze przyda się. <clears throat> Wierzchowiec. Odwróć kartę, jeśli na szachownicy nie ma bierki skoczek. Zakres ruchu +1. Czyli, że co, żebym mógł dwa naraz przeskakiwać? Oj, to by było OP. A tu mamy niedobory. Nie rozumiem. To jest... Bo jeżeli to wszystko działa na białe, bo to minus 3 amunicja i minus 1 granat to jest raczej do mnie. Granatów nie mam, więc to mi o kant dupy. A amunicję się dodaje. To jest dobra opcja. A druga? Przemieść się w... 3 pola! Co? Wow! A tu mamy goniec wieża. Wieża chroni pobliskie biergi innego typu, dzięki czemu mogą odnieść najwyżej jeden punkt obrażeń na turę. Oj, to będzie solidny debuff. Ta cholerna wieża. Nie, góra. Tak, i teraz ja mam te niedobory. Ale to nieważne. No bo mogę skakać dalej, tak? Nie mogę skakać dalej. Co jest grane? Zakres ruchu +1, tak?
O kiego tu chodzi? Dobra. Spróbuję się jeszcze do tego króla zbliżyć. Aha, dobra. No to papa rozumku. O, shit! Ile ty masz czasu? 4 tury, ta? A ty? Nie no, on będzie teraz w prawo szedł. Dobra, mam pomysł. Jeżeli on teraz mnie zaatakuje, a to ja nic nie zrobię. Dobra, spróbuję po prostu tak to zrobić. Okej! <laughs> Okay! Koniec mnie ochronił, tak? I myk, ty teraz zaatakujesz w taki sposób. O! Czekajcie, mam dodatkową turę po wykorzystaniu karty. No właśnie, tego as save'a sobie wziąłem i zamierzam go teraz wykorzystać. Właśnie. Jeszcze przy okazji do króla się dobiję. No! I gites! Aha, bo nie było skoczków wtedy chyba, tak? Dobra, nie wiem jak to działa. We'll see. Berki nie będące skoczkami nie mogą przekroczyć bla bla bla. Dodaj 2 po 15 turach. To może być dobre. Ale dół, no tutaj znowu mamy wieża chroni pobliskie bierki, więc tego nawet za ten siła ognia nie wezmę, bo na kij mi siła ognia, jak mi wieża będzie bronić. Okej, i tu mamy tą fosę, tak? Czyli jeżeli mamy gońca, przetestujmy to, który mnie teraz zaatakuje. Dokładnie. Mogę teraz przejść. I tylko kunik będzie mi tutaj groził. To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre. Spróbuję może zaatakować królową. O, pieruna! Ale padła! Dobra, dajcie mi duszę. To też się przyda. Szybki reload. A, ty się leczysz, tak? No dobra. Czy teraz nie mogę tutaj zaatakować? Nie mogę, bo jest goniec w fosie. No dobra. Nie wiem, czemu to dostałem. Tak żeby to tam w dół pójść może, co? Ja mam królową! O, ja no to sobie zasejwuję ładnie. <laughs> Ale się rusza ten goniec! Dobra, wyrwij to trochę. Jeszcze raz mu pierdyknę. Przeżył, kurde bele. Dobra, myk. A, na mnie też ten debuff działa. No dobra. O, fuck. Czekaj, to mi dwa konie i dwa gońce dodało na raz? Aha. Aha, no to mam przerąbane. Dobra. Myk, myk, króla.
To będzie game over. O, więc za dużo mi się tutaj nie zmieni, na całe szczęście. What do you have here? Poddańczy ukłon. +1 maksymalnej amunicji. To mi się akurat przyda, jak mam takie debuffy. I 50% to szansa na odepchnięcie wroga. Czy tego chcę? Nie wiem. Ostatnio dostałem odepchnięcie do siebie i mam ochotę je wywalić. I dodaj jedną po 20 turach. No to jest bardzo progresywnie niebezpieczne. Wsparcie dla białych przybywa o tyle tur wcześniej za każdą zabitą przez ciebie bierkę. Nie! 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 Nie, broń Boże! Bo jak ja mam tutaj takie coś, to to też będzie się skracało, tak? O nie ma mowy. O kurde. Dodaj jedną królową i dodaj jedno miejsce na duszę. Ja już wiem, że królowe mogę one-shotować. Nawet jak jest na blisko. No to mi nie przeszkodzi. A nawet pomoże z duszami. Król minus punkt życia. Nice. Królowa może się poruszyć tylko jedno pole przez 15 tur. To jest overbroken. To jest overbroken. Więc możesz sobie dodać królową. Czemu one dymią? Aha, bo one mogą się tylko o jedno pole ruszać. Okej! <laughs> Co mogę powiedzieć? To będzie over fucking powered. Nie chcę się wycofywać. Tu nie mogę, co nie? Mogę, okej, dobra. A no tak, bo ona tylko jedno pole może przejść. Ha? Ha? Nara. <laughs> Co jest grane? Jakie karty mam posrane? <laughs> Dobra. A... No. Co to było? Aha. Chyba dodatkowe te. On ma jeszcze truciznę przez 6 rund, tak? No to myk. A, nie zone-shotowałem. Ale czy to ważne, teraz padniesz. Ziomuś. Właśnie tego piona, co nie? No. Dobranoc. Mam dwie królowe w duszach. Ładnie. Nocna zguba ostrze plus 3? Jakie ostrze? WTF? Most. Skoczek dodaje 1 po 10 turach. Powstaje przejście przez fosę. Oj, nie, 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 nie. A tutaj goniec wieża. A nie, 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 nie! Mogę albo zdebuffować swoją fosę, albo sprawić, żeby wieże były popieprzone.
A tutaj mam raz na turę możesz przeskoczyć nad pobliską bierką, zadając jeden punkt obrażeń, co nie spowoduje zakończenia tury. To będzie bardzo fajny escape. Znaczy, escape build już mam. Mam 3 dusze, które po wykorzystaniu dają mi dodatkową turę, więc escape build mam. A ta wieża, nie chce mi się tej wieży walczyć, naprawdę. Dobra, góra. Ciśniemy i widzę, że kamerka już mi zasłania te dwie ostatnie karty. I to przejście jest popieprzone. Okej. Gońce chodzą po czarnych. Może tutaj to bardziej niebieskie. Czy byłbym w stanie zabić królową? Nie, tu jest goniec. Ja myślałem, żeby wejść na to pole, potem przeskoczyć konikiem tutaj i zabić królową. Ale wtedy mnie cofnie i koń mnie bije. Nieważne. Za dużo myślenia. Zrobię to... Ten się rusza, tak? Ja to zrobię w taki sposób. O nie! O nie! I have an idea. Myk, dodatkowa. Po gońcu. Nie chcę ryzykować, żeby mnie nie zone-shotował, tak szczerze. Tak mam bezpiecznie. Zabiję królową. Tak też <laughs> można! Szybki reload. O! Oh yeah! Tego mi brakowało! No dobra, nice. Czy jeżeli dostanę się tutaj i... Aha, to jest skoczek. Nie, najpierw zabiję skoka. Ty też dostałeś, tak? Okej. No kurczę, te piony <laughs> są wkurzające lekko. Ty masz jeszcze truciznę na 3, tak? Okej, to ja się do ciebie zbliżę. 1. I teraz muszę ją zabić. Doskonale. No chyba was popieprzyło! Ej, bo ja teraz nie mogę się odbić. A, fuck. Nie szkodzi. Niebronione pole. Tylko że tutaj muszę teraz uwalić tego gońca, nie? To będzie raczej łatwe. No, banalne wręcz. O, shit. Okej, mam ostrze. No chyba was popieprzyło, nie? Dobra, nie wiem co zrobię. Zużyję wszystko, ale chuj.
Zamknij łeb. Dwa piony naraz, nice. Która jest tura w ogóle? Jest tutaj gdzieś napisane? Chyba nie. Bo zaraz backup przyjdzie. I to będzie game over dla mnie tak naprawdę. Dobra, ty nie możesz tej fosy przeskoczyć, co nie? A ja potrzebuję dusz. Doskonale. Trochę jeszcze was tu poobijam. A, tak. A, tak! A, fuck. Znaczy, no coś takiego zrobię. Dwa, no o kurde, dwa naraz poszły. Dobra, muszę uważać na amunicję. Nie mam jej dużo. Dodatkowa tura, tak? No to dobrze. Raz. Dwa. Ostatnia 11. tura, tak? <clears throat> Uwaga. Rozrzut plus 32 do siły ognia. To taki trochę rykoszet. Ja nie gram pod rykoszety i pion dodaje 1, gdy król umrze, zastępuje go tajemniczy dziedzic. Taki podwójny poziom na się robi, a że buff jest słaby, to zobaczmy tutaj. Goniec usuń 1, pion dodaj 6. A. I tak po gońcu zostaje pion. A na tych można by się fajnie podfarmić. Plus 4 do siły ognia. <laughs> Odwróć kartę, jeżeli twoja strzelba została przeładowana. Okej, pierwszy strzał, rozumiem. Trzeba będzie to wykorzystać. Tylko nie wiem. Okej, full seta dostałem. Nie mam bladego pojęcia, czy oznacza to, że ja muszę kliknąć, żeby przeładować, czy to automatycznie mi wejdzie. No zobaczymy. Jak na razie widzę bardzo ciekawą sytuację, gdzie kolega ma problem z ruchami rozwojowymi. Tak czy siak ten niewierny wierzchowiec mi nic nie daje. Tak. Teraz też została ta karta odwrócona kamerkami. Niestety mogę pokazać, że jest odwrócona w taki sposób. Więc to niestety tak działa. Ale te piony to zobaczcie, one mają 2 HP. Ej, król mi się odsłonił. WTF, ziomek. Okej. Uff. Co ja mogę powiedzieć? No debil. To było mega szybkie. Uwaga! Piętro 12. Zobaczymy, co się stanie. Ho, ho, ho. Ej, zbagowało mi się. Tylu nowych poddanych przez te lata, tylu zachodów, bla, bla, bla. Oczywiście lore, którego za bardzo nie ogarniam i... No, mogę wam zniknąć na chwilę, jeżeli chcecie się wczytać, możecie sobie potem zapauzować. Zobaczmy, bo...
Co to jest? Ale mi się muzyka zmieniła. Halo! O kurde, 23 HP, boss fight. Holy fucking. Dobra, i mogę teraz się o te dwa rzeczywiście przerzucić. Jak jest koń! Dobra, chronimy konia za wszelką cenę. Piony zostawię, ale on obrywa. Ale on obrywa! O kurde. O nie, on się leczy. Dobra. Jit. A! No trudno. Nie będę miał tej karty. Jeszcze raz. Okej, no ja mogę się tak odsunąć. Ale on wyrwał! On wyrwał, ale dostaję w pierdol! Ty idioto wiesz, że właśnie zablokowałeś swoje bierki pozostałe. Ale szybko padł w ogóle! To był boss? Seriously? <laughs> Co? To był boss? Seriously? Ale to było S! Ale mi się ekran znowu baguje. Oto gniew Czarnego Króla doprowadził w końcu do zwycięstwa. No zwyciężyłem, no co mogę powiedzieć. Teraz jego kolej na zajęcie zamków Białego Króla i dobranie mu wszystkich poddanych. Uuu, ale to było mocne. Ale powiem szczerze, końcóweczka mega mocna. Rozchmurzcie się, zawołał do ludu, unosił strzelbę w górę i rechocząc. Przynajmniej nie skończyliście roztrzaskani na drobne kawałki. <laughs> Wkrótce powstanie przeciw niemu kolejny Biały Król i cała historia zacznie się od nowa. No co mogę powiedzieć? That is deep! Ale końcówka naprawdę mega zarąbista. Szkoda, że ten król tak łatwo padł. No i co mogę powiedzieć? O, mogę później Endless zrobić, więc słuchajcie. Chyba to później zrobimy. To był najłatwiejszy boss fight w historii gamingu, jaki miałem, naprawdę. <laughs> Gdzie opór? Tyle mogę powiedzieć. Taki build miałem zarąbisty, że to jest szok. Dobra, słuchaj ta. Kończymy na dzisiaj. Odcinek mam nadzieję, że wam się spodobał. W końcu przeszedłem tą grę <laughs> za drugim podejściem. No i co? Zostawcie łapkę, zostawcie suba, a ja postaram się jeszcze coś z tej gry dla was nagrać, bo widziałem, że naprawdę mega, mega aktywność wcześniej była. No to co? Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!